Wrocław jest miejscem wizyty konkretnej, roboczej, ale też obfitującej w konkretne już ustalenia. I te ustalenia, które podejmowaliśmy przed momentem w sposób dość szybki, dlatego że chodzi o inwestycje, które są niezwykle ważne nie tylko dla Wrocławia, nie tylko dla województwa dolnośląskiego, ale również dla całej Polski. Tak na marginesie, tylko przed momentem jak wchodziłem, to widziałem, że był mikrofon TVN24, ale ponieważ się Państwo zorientowaliście chyba, że mamy mówić o konkretnych pieniądzach i to bardzo wielkich, które inwestujemy w polską naukę, w szkolnictwo wyższe i edukację, to mikrofon jest ściągnięty, że można później było manipulować. Gratulujemy pomysłu na prowadzenie dziennikarstwa, ale to dla nas nie nowość. Dzisiaj kompromitacja tej stacji Gazety Wyborczej jest oczywista, co jest ujawniane na różnych antenach telewizyjnych i radiowych. Wracając do konkretów wrocławskich i finansowych, rozpoczęliśmy naszą wizytę od tego, ażeby rozmawiać w Dolnośląskim Centrum Onkologii, Chemioterapii i Pulmonologii i Chemioterapii o wspaniałej inwestycji, która jest inicjowana już tutaj przez Zarząd Województwa Dolnośląskiego i przez obecnego tu pana marszałka również, a mianowicie budowy nowoczesnego kompleksu szpitalnego, ale obok tego nowoczesnego kompleksu szpitalnego, w którym będzie i Dolnośląskie Centrum Onkologii, i pulmonologia, i hematologia, chcemy zbudować we współpracy z Politechniką Wrocławską nowoczesny obiekt pod projekt Cyklotron. Ma to służyć nie tylko samej diagnostyce pogłębionej, zaawansowanej naszych pacjentów, nie tylko tutaj stąd, ale z całej Polski, ale ma również służyć badaniom naukowym, które są niezbędne w celu właśnie poszerzania naszej wiedzy w tym obszarze, ale które są też możliwe właśnie tutaj w Wrocławiu dzięki potencjałowi naukowemu Politechniki Wrocławskiej, między innymi, za co bardzo dziękuję. Ta współpraca między właśnie Dolnośląskim Centrum Onkologii, Pulmonologii, Chemioterapii, Urzędem Marszałkowskim, Województwem Dolnośląskim, ale też Uniwersytetem Medycznym Wrocławskim i Politechniką Wrocławską jest tutaj rzeczywiście na bardzo wysokim poziomie, z tego się cieszę. A wiąże się to, proszę Państwa, również z tym, że Politechnika Wrocławska złożyła w styczniu tego roku wniosek do Ministerstwa Edukacji i Nauki o zgodę na kierunek lekarski. Będzie to pierwsza Politechnika Wrocławska, pierwsza Politechnika Wrocławska, pierwsza Politechnika w Polsce w ogóle, Politechnika Wrocławska, która będzie miała, jestem o tym głęboko przekonany, możliwość kształcenia lekarzy, ale nie jedyna w Europie, bo w Europie są znane przypadki, to wcale nie rzadkie, kiedy również na politechnikach te medyczne kierunki są rozwijane. Chcemy, żeby ten wydział medyczny, nie lekarz, medyczny tutaj na Politechnice Wrocławskiej rzeczywiście znakomicie funkcjonował we współpracy również z tą praktyką i ze szpitalami, zwłaszcza tym nowoczesnym kompleksem, który jest przed nami. Ten wniosek jest już rozpatrzony przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Drobne uzupełnienia formalne, na które oczekujemy, będą za chwilkę, jak słyszę, uzupełnione. Będzie skierowany do Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Jestem przekonany, że w perspektywie kilku tygodni będziemy mogli oznajmić zgodę na uruchomienie kierunku lekarskiego w Politechnice Wrocławskiej. Dlaczego jest to tak ważne? Dlatego, proszę Państwa, że brakuje w Polsce kilkudziesięciu tysięcy lekarzy. Różne szacunki są od 30 do 60 nawet tysięcy. Co do tego nie mamy wątpliwości, że jest to kilkadziesiąt tysięcy lekarzy. Szacunki się różnią dlatego, że albo brani są pod uwagę lekarze, którzy mają już swoje doświadczenie i swój wiek. Siłą rzeczy nie będą mogli być na tym rynku praktycznym przez następne kilkadziesiąt lat, albo nie są brani pod uwagę w tych szacunkach, stąd między 30 a 60 tysięcy. Jaki jest sposób na uzupełnienie tych braków w kadrze lekarskiej? Jedyny możliwy, to znaczy zdecydowane zwiększenie miejsc dla studentów chcących studiować medycynę. A że mamy studentów, przyszłych studentów, obecnych uczniów szkół średnich, którzy chcieliby studiować medycynę, to jest zupełnie oczywiste i to dobrze wyedukowanych w naszych liceach w szczególności, tylko trzeba im dać miejsce do studiowania. To robimy jako Prawo i Sprawiedliwość, rząd Zjednoczonej Prawicy od tych 7 lat. Zwiększyliśmy liczbę miejsc dla polskich studentów na studiach lekarskich w Polsce o 65%, a na przestrzeni ostatnich 10 lat ta statystyka rzeczywiście jest jednoznaczna. Było nieco ponad 6 tysięcy studentów na pierwszym roku studiów lekarskich jeszcze 10 lat temu. W tym roku 2022-2023 jest zdecydowanie ponad 10 tysięcy studentów na pierwszych rocznikach studiów lekarskich, blisko 11 tysięcy i chcemy to zwiększać. Tylko taki sposób może i tylko takie działanie może nas doprowadzić do tego, że w perspektywie kilkunastu lat te braki na rynku lekarskim będą uzupełniane i dlatego dziękuję raz jeszcze Politechnice Wrocławskiej za zaangażowanie się w ten projekt, wspierany przez parlamentarzystów, przez panią przewodniczącą Mirosławę Stachowiak-Różecką, ale także przez panią minister Marzenę Machałek, za co też ogromnie, ogromnie dziękuję. No i trzecia rzecz, współpraca z Polską Akademią Nauk, z Instytutem Immunologii, z obecnym tutaj panem profesorem, który gwarantuje nam, szanowni państwo, coś, co jest naszym bezpieczeństwem na przyszłość i to najbliższą przyszłość. To, że jest COVID, to jest zupełnie oczywiste. To, że jesteśmy po tej pierwszej fali bardzo niebezpiecznej i no też niezwykle obciążającej dla całego społeczeństwa, gospodarki, ale w szczególności dla zdrowia i życia naszych mieszkańców naszego kraju, to jest też oczywiste. To, że jesteśmy zaszczepieni w większości, to też jest jasne, ale to, że przed nami kolejne mutacje COVID-u, to dla wszystkich też jest oczywiste. Wirus jest i on będzie, i będzie mutował. Chcemy, żeby tu w Polsce, tutaj w Polskiej Akademii Nauk, w Instytucie Immunologii, nie tylko badano szczepionki i tworzono szczepionki, ale również żeby je produkowano. Chcemy uruchomić fabrykę szczepionek, można powiedzieć, linię produkcyjną własną polską linię produkcyjną szczepionek na przyszłość, która gwarantuje nam trzy rzeczy. Po pierwsze bezpieczeństwo, bo jest to szczepionka bezpieczna. Po drugie dużo mniejsze koszty, bo jest to szczepionka, która będzie produkowana tutaj w Polsce. I po trzecie dużo większą efektywność, bo jest to szczepionka, i to panu profesorowi i całemu zespołowi gratulujemy, która gwarantuje albo przynajmniej daje ogromną nadzieję, bo też nie wiemy, jakie będą do końca mutacje, że będzie ona skuteczna również dla przyszłych mutacji COVID-u, a że one będą, to wszyscy, którzy interesują się tym zagadnieniem, są tego świadomi. W tych trzech rzeczach jesteśmy tutaj po porozumieniu, które przed momentem również jeszcze precyzowaliśmy. Środki finansowe na wszystkie te zagadnienia, na wszystkie te inwestycje będą przygotowane. To jest około łącznie 50 milionów złotych. Mówiąc o tych dwóch inwestycjach, jeśli chodzi o projekt cyklotron, to jest około 30 milionów złotych. Wstępnie oczywiście, bo to są szacunki, które są przed nami. Jeśli chodzi o tą linię produkcyjną naszych szczepionek, to jest kilkanaście milionów złotych też wstępnie, ale na to środki finansowe są, dlatego że, proszę Państwa, rząd Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości nieustannie inwestuje w naukę, szkolnictwo wyższe i w edukację, czego niektóre stacje telewizyjne czy niektóre media innego rodzaju starają się nie zauważać, ale do tego wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni, że no nie wszyscy są w Polsce rzetelni. My natomiast rzetelnie chcemy przekazać jeszcze jedną rzecz i pokazać jeszcze jedną rzecz. Proszę Państwa, zwiększyliśmy, i mówię tutaj o Ministerstwie Edukacji i Nauki, bo są różne uczelnie podległe różnym ministrom. W większości mamy uczelnie, które podległe są nadzorowane, nie tyle podległe, co nadzorowane, zaopiekowane przez ministra Edukacji i Nauki. Zwiększyliśmy subwencję na wynagrodzenia, bo nie mówię o całości, ale tylko mówię o tym wzroście na wynagrodzenia dla tych uczelni o blisko 1 700 000 000 złotych, 1 650 000 000 złotych.
Pierwsza transza na wyrównania wynagrodzeń, które wzrastają w sposób minimalny, na poziomie minimalnym o 12,5% łącznie, na wyrównanie od 1 stycznia została już przekazana do uczelni. Z tego miliarda blisko 700 milionów złotych Politechnika Wrocławska otrzymuje i otrzyma w perspektywie tego roku 40 341 500 złotych tylko z przeznaczeniem na podniesienie wynagrodzeń dla pracowników wszystkich Politechniki Wrocławskiej. To są oczywiście środki, które są przechodnie, to znaczy one są również gwarantowane w następnych budżetach, bo to są koszty, które nie są jednorazowe, tylko są to koszty, które są stałe już. Zwiększamy wynagrodzenia nie po to, żeby je później obniżać, tylko żeby utrzymać je na tym poziomie, bądź jeszcze bardziej, jeszcze bardziej zwiększać. Dodatkowo mamy, Szanowni Państwo, jeszcze jedną informację. Politechnika Wrocławska, która jest uczelnią, która w sposób szczególny troszczy się o to, ażeby badania naukowe były wykorzystywane od razu w gospodarce, w rzeczywistości, w życiu. Angażuje się w doktoraty wdrożeniowe, niezwykle ważną część naszej działalności naukowej i na ten cel przeznaczamy 3 061 000 złotych właśnie dla Politechniki. Panie rektorze, wraz z panią przewodniczącą Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży chcielibyśmy przekazać te symboliczne czeki oraz dyplom wraz z medalem ministra Edukacji i Nauki jako uznanie dla pana rektora i całej kadry Politechniki Wrocławskiej z gwarancją dalszej troski o rozwój Politechniki Wrocławskiej i w ogóle nauki szkolnictwa wyższego we Wrocławiu i w województwie dolnośląskim, czego dowodem tylko i symbolem niech będą te czeki. Dziękuję bardzo.